Tu, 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 tu. Ja jestem Piotrek i witam cię w najbanalniejszym podcaście na świecie. Niedopuszczanie do siebie. Hm. Każdy z nas nie dopuszcza do siebie wielu rzeczy. Ja na przykład nie dopuszczałem do siebie, że mogę być złym człowiekiem. Nie dopuszczałem do siebie myśli, że jest we mnie coś złego, zła strona, która może mną zawładnąć, bo uważałem, że jestem bardzo dobrym człowiekiem. Mam w sobie wiele empatii, miłości, zrozumienia. Przecież nikogo nie biję, nie robię złych rzeczy nad wyraz. No jak, ja zły człowiek? Hm. Ale za jednym zamachem potrafiłem ukraść dwa złote z piórnika kolegi w podstawówce. Wynieść zabawkę z przedszkola w nogawce. Podobał mi się taki czerwony samochodzik. Schowałem go w nogawkę dresów, zaciągnąłem skarpetki i wyniosłem do domu tę zabawkę. Mimo że w domu nie brakowało mi zabawek. Potrafiłem wyciągnąć parę drobnych z portfela rodziców, a potem ich okłamywać z premedytacją, że, że nie, to nie ja, to nie ja. Ale mimo to nie dopuszczałem do siebie, że jestem zły, że mam w sobie złą stronę. Ja? Jestem bardzo dobrym człowiekiem. I to jest tak zwana ciemna strona. Ta zła strona. No bo każdy z nas składa się z dobrej i złej strony. To jest coś takiego jak taki dobry i zły przyjaciel siedzący na jednym i drugim ramieniu. Jeden mówi, co masz dobrego zrobić, a drugi podjudza i mówi, tak, uderz go, uderz go. A drugi mówi, nie, nie uderzaj go, będzie go boleć. I czasami nie wiesz, co wybrać. I uderzasz, a potem tego żałujesz. Czujesz co innego, robisz co innego. Problem jest w tym, że bardzo często nie dopuszczamy do siebie tego, co w nas siedzi tak naprawdę. Przez wiele lat potrafiłem być zazdrosny o czyjeś osiągnięcia, to co posiada, jakie ma możliwości, co zdobył, bądź co po prostu dostał. Potrafiłem krytykować, czy to podświadomie, czy obgadując z innymi, zarówno znajomych obgadywać, ale i jak artystów, znane osoby. Na przykład mówiłem, tamten artysta robi beznadziejne rzeczy. Ale tak naprawdę to problemem było to, że ja zazdrościłem tej osobie, że ona robi te rzeczy, że Przyglądałem się jej i nie mogłem znieść w tej osobie, że robi to, co robi, jest kreatywna, publikuje swoją twórczość, wyraża siebie i robi to w jakiś sposób umie i chce. Mimo krytyki nie zważa na nią, może zważa, ale nadal to robi. Ja tego nienawidziłem w sobie, że ja nie robiłem tego, że ja chciałem, ale tego nie robiłem. Nienawidziłem w sobie tego, ale nie potrafiłem się do tego przyznać. Więc tę nienawiść do siebie przerzucałem na tę osobę. To jest jak mm, zadanie sobie pytania, co ja mam w sobie dobrego? Na przykład przez jakiś czas uważałem, że dyscyplina to jest moja dobra strona. Jestem konsekwentny, zdecydowany na... Zdecydowany, ustalony, jak to się mówi, pre do celu i jestem konsekwentny. A z drugiej strony dopadało mnie czasami lenistwo. Gardziłem lenistwem, wręcz mnie brzydziło, jak to można być leniwym i nie robić nic. Nie dopuszczałem do siebie tej strony. I w momencie, kiedy miałem dzień, w którym nic nie zrobiłem, albo niewiele, miałem do siebie wyrzuty sumienia, ob- obwiniałem się za to, byłem zły na siebie, ale to często przerzucało się na przykład na moją partnerkę albo na kogoś bliskiego. Jeżeli widziałem, że ta osoba jest leniwa, to byłem złośliwy i wytykałem, zajmij się czymś, dlaczego tak cały dzień siedzisz? Bo tak naprawdę ja byłem zły na siebie, że ja mam takie też w sobie momenty, w których nic nie robię, bo jestem leniwy czasami. Nie potrafiłem sobie, w sobie tego zaakceptować, że mam w sobie też lenistwo, ale mam zarówno lenistwo, jak i dyscyplinę. Nie mogłem sobie pojąć tego, że dwie rzeczy nie mogą się, że dwie rzeczy mogą obok siebie istnieć. No bo tak jak w świecie, czy radość może istnieć bez cierpienia? No nie, no bo gdyby tylko była radość, to nie byłoby to właściwie radością, byłoby to stanem naturalnym. Gdyby było tylko cierpienie, a nie byłoby radości, to cierpienie byłoby stanem naturalnym, jedynym możliwym. I tak samo w tym wypadku. Ale w momencie, kiedy zdałem sobie sprawę, jakby przekopałem się przez tę ciemną stronę, zaraz sobie o tym pogadamy, o, ciem- o ciemnej stronie, to doszedłem do tego, że huh, ale przecież we mnie też jest lenistwo. Też czasami potrzebuję odpocząć, usiąść i nic nie robić. I to jest jak najbardziej okej.
Czyli zaakceptowanie w sobie też tych złych stron, złych części siebie, bo nie składamy się tylko z dobrych, ale i ze złych. Każdy z nas posiada swój cień. Ksiądz, papież, mama, babcia, tata, brat, partner też, my sami też. Także wszyscy tablamy się w tym samym sosie, w tej samej bagnie. Jesteśmy wszyscy. Więc nikt nie jest z nas w pewnym sensie samotny i to jest pocieszające. Ale czym jest ten cień? Ta ciemna strona? No jest to coś takiego, co kryjemy w sobie i nie dopuszczamy do myśli. Czyli to, że na przykład jestem leniwy, nie dopuszczam do siebie. Albo to, że y, mogą to być rzeczy, że mam takie... O, każdy z nas ma takie ludzkie y, emocje, jak miłość. O, może tak, zacznijmy. Już się, już się zaczynam plątać. Piotrek, wracaj. No i widzicie, o, to jest moja ciemna strona, której też do siebie wiele nie do, lat nie dopuszczałem. Że potrafię być chaotyczny i niezdyscyplinowany w, w swojej wypowiedzi i w swoich myślach. Nie dopuszczałem do siebie, ale teraz to zaakceptowałem i to jest część mnie po prostu. Bo to o to chodzi, żeby z- zaakceptować swoje, każdą z części. Jest to bardzo trudne, pewnie, no wiadomo. <laughs> Ale to, to jak całe życie jest trudne i ta trudność jest piękna zarazem. Jako dzieci y, czujemy wszystkie emocje. No, na przykład co czujesz? Miłość. Czujesz? Czułeś? Czujesz nadal? Miłość, empatię, te pozytywne, ale też złość, nienawiść, zazdrość, agresję, egoizm. Oj, wymieniłem więcej złych niż dobrych. No ale wiemy, że chodziło, żeby było porówno, także dopisz sobie, jakie tam chcesz. Weź teraz kartkę i dopisz. Nie no, po- pomyśl sobie. I w pewnym momencie życia zaczynamy na przykład, o, pojawia się coś takiego, że jako dziecko chcemy ekspresyjnie wyrazić siebie, zaczynam tańczyć na... O, wyobraź sobie, zaczynasz tańczyć jako dziecko na... w miejscu publicznym, krzyczysz, śpiewasz i rodzic mówi do ciebie: jak ty się zachowujesz? Przestań, tu są ludzie, patrzą się na ciebie. Cicho! Nie wolno tak tutaj. No i masz pewien mindfuck. Ale przecież dobrze się bawiłem, bawiłam i, i nie mogę teraz tego robić. No to przestajesz to robić. Czy w tym momencie, ale masz rozdwojenie. Przecież to było fajne, ja nic złego nie robię, nikomu nie krzywdzę.
No i powtarzają się te sytuacje. Wyrażasz siebie spontanicznie, ekspresyjnie, w jakiś tam sposób. No i w pewnym momencie czujesz, że ja nie mogę tak robić. Przecież wtedy rodzic jest zły na mnie, mówi, że jestem niegrzeczny, niegrzeczna. Nie akceptuje mnie takiego, taką. No to ja przestanę to robić. Zamknę to w sobie, wyprę to z siebie, wyrzucę. We mnie tego nie ma, nie ma we mnie spontaniczności. Nie wyrażam swoich uczuć i emocji. Chowam to. Ck, nie ma. Ale to ląduje do takiego niewidocznego plecaka, który każdy z nas ciąga na plecach. Ja sobie takim plecaczkiem <laughs> idę i jest mi całkiem ciężko często. I w tym niewidocznym plecaku są te wszystkie rzeczy, które się pochowało, wyparło. I najgorsze jest to, że ten plecak jest niewidoczny, a potrafi być coraz cięższy i tak przygniata. Tak właśnie jest. <laughs> I w tym plecaku są jakieś takie rzeczy jak co jest tam. No właśnie na przykład te, to jest schowane, o czym mówiłem. Ale w pewnych momentach potrafi to wypłynąć taka, jak taka magma. Żółć jakaś. Wtedy jest nieprzyjemnie, wybuchamy, na przykład złością, agresją, tymi złymi rzeczami. Mówimy, nie poznaję siebie, to nie ja. A często to bywa pod wpływem alkoholu czy jakichś stresu. Tak sobie to tłumaczymy. A byłem pijany, okej, wybuchnąłem, wybuchnęłam tym, nie śmiechem, tylko nie wiem, na przykład złością. Albo nie, dzisiaj byłem zestresowany i dlatego nie mogłem nad sobą zapanować. Albo nie wyspałem się. I zawsze znajdujemy sobie wymówkę. Zawsze, ja zawsze sobie znajdowałem wymówkę. Tylko najgorzej, że się to okazywało, że na przykład wybuchałem do dziewczyny w momencie, kiedy byłem pod wpływem alkoholu. Czyli właśnie kiedy mam mniejsze kontrole. No bo jak wzbudzę w sobie poczucie chęci kontroli, to właśnie nie wypuszczam z siebie tego demona, tego, którego trzymam w plecaku i, i on sobie tam siedział bezpiecznie. Ale właśnie to zbudowało we mnie poczucie chęci kontroli, kontrolowania siebie, żeby nie wyrazić się w żaden sposób nigdzie publicznie, żeby nie wyrazić swoich uczuć i emocji, bo to w sobie zablokowałem właśnie. Schowałem, że nie ma we mnie tego. Ja nie jestem spontaniczny. Ja nie okazuję i nie mam w sobie żadnych emocji. Także każdy z nas coś takiego ma, dla każdego jest to co innego. I teraz dobrym, dobrą rzeczą zastanów się, jaką masz dobrą cechę, którą w sobie cenisz.
I teraz przeciwstaw temu, przeciw, przeciwstaw przeciwstawność, czyli jak właśnie tak jak mówiłem, zdyscyplinowanie, lenistwo. I daj dopuścić do siebie, że może masz też w sobie tę złe stronę tej, tej cechy. Zastanów się. I co teraz czujesz? Wypierasz to? Nie, nie jestem leniwa. Nie jestem leniwy. Nie, to nie ja. Ja jestem silny. Silna. Nie, nie mam słabości. Co czujesz? Czy wypierasz to, czy mówisz, huh, ciekawe to jest. Że jak się w sumie okaże, to chyba każda z cech, bo jakby mo- można kochać i nienawidzić. Nawet nie, nie wiem, no, czy tą samą osobę, nie wiem. Właściwie ciekawe to jest. Ale <laughs> do, dalej, do brzegu, do brzegu, Piotrek, wracaj, wracaj parostatkiem w piękny rejs. Statkiem na parę, piękny rejs. No i właśnie tak, <laughs> tak, tak wracam do siebie. Także za, o właśnie, to jest ta akceptacja tej swojej ciemnej strony, nazwijmy. I bardzo też mi przychodzi do myśl taka rzecz jak mm, chęć kontrolowania partnera. Nie to, żebym kiedykolwiek jakoś tak aż hardkorowo chciał kontrolować partnera, ale byłem zazdrosny. Bywałem zazdrosny. I zobacz, przyjrzałem się temu. <laughs> I, i patrzysz sobie, a, przecież czasami każdy z nas, no nie wiem czy każdy, jest taka rzecz, że chce się kontrolować partnera, żeby nigdzie nie pójdziesz. Sam beze mnie nigdzie, sama nigdzie nie idziesz. O, może zajrzę, co tam napisane w tych es em esach. A to zauważyłem, <laughs> może się brało, nie, to nie zaglądałem chyba, no, chociaż gdzieś może się zdarzyło zajrzeć. No nieważne. Nie. No i to jest takie, kurde, to jest teraz krępujące nawet powiedzieć przed sobą, mimo że przecież ja nie muszę wam tego publikować, mogę sobie wyciąć to, ale przyznanie się do tego, że czasem jakby ludzką cechą i jednym z pragnień jest pożądanie. Jest pożądanie seksualne. No. I może być tak, że się myśli w jakichś dziwnych sytuacjach, czasami wyobraża sobie człowiek, że zdradza partnera. Gdzieś to przemyka przez myśl.
O kurde, myślisz, nie, to nie ja, wyprę to. I wypieramy oczywiście to, ale dochodzą jakieś takie myśli, że o, to fajna, fajna kobieta, mógłbym, mo, mo, podoba mi się, nie? Więc wtedy wyrażam to, że co odczuwam w sobie, na swojego partnera można to przerzucić. Mógłbym przerzu- mogę, przerzucałem kiedyś. No właśnie, m- m- powinienem mówić, znowu już się za, zagalopo, za ten, zaciąłem, bo się zawstydziłem po prostu. E, że przerzucałem tę złość na siebie, że mi przychodzą takie myśli, na partnerkę, przez to chciałem ją kontrolować, żeby ona nigdzie nie poszła pod żadnym pozorem za bardzo sama, gdzie może być nieznane mi towarzystwo i będą, nie daj Boże, jacyś mężczyźni, którzy będą chcieli ją poderwać. Bo ona, nie dopuszczałem oczywiście do siebie tej myśli, bo ona może mieć takie same myśli w głowie jak ja, że piszę z inną dziewczyną. Nie robiłem tego, ale że na przykład yy, myśli, myśli o jakimś facecie. O, przystojny jest. Nie potrafiłem zaakceptować w tego, że to jest po prostu też część człowieka, część mnie, że takie myśli się pojawiają i nie ma w tym nic złego. Albo jak jest, to warto się temu przyjrzeć. Czemu tak nagminnie się takie myśli po, przy, przy ten pojawiają? I przerzucałem tę złość, taką jakąś nawet nienawiść do siebie, takie obrzydzenie, że jak ja mogę sobie takie rzeczy wyobrazić, przecież mam dziewczynę. Więc przerzucałem to na nią poprzez chęć jakiejś kontroli, może nie przesadnej, ale takie, takiej zazdrości, gdzieś jakieś sugestie, a gdzie ty tam idziesz, no, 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 no. Każdy pewnie z nas to zna. Chociaż nie wiem właśnie, czy każdy. Właśnie znasz to? To teraz zastanów się, jeżeli zdarzało ci się być bardzo zazdrosnym, chcieć kontrolować swojego partnera, partnerkę, czy to może w tobie nie siedzi? Że obawiasz się, że ty możesz zdradzić? Że ty nie powstrzymasz się i nie wytrzymasz jakiejś kontroli nad sobą w pewnej sytuacji, na przykład pod wpływem alkoholu, używek? I dlaczego w ten sposób wyżywasz się na partnerze? Przecież tak zadałem te pytanie, jakbym sugerował. <laughs> Nie, nie chcę nic sugerować, ale może tak być. Może tak jest, ja tak miałem. Że zastanówmy się, zastanówmy się tu wszyscy razem.
No, to jest zdumiewające, jak wiele siedzi w człowieku takich jakichś szalonych rzeczy. Tego wszystkiego jest tak dużo w człowieku. Jest to fascynujące, jest to czasem uh, takie trudne do ogarnięcia. Ale najtrudniejsze jest pogodzenie się z tym, że okej, ja miałem, mam takie myśli, to czuję w danym okresie życia. Że jest to też część mnie. Że składam się zarówno z dobrych stron, jak i złych stron. Zaakceptowanie tych złych stron nie jest tym, że o, to teraz będę akceptować, że mam w sobie wiele agresji i będę kogoś tam bił, bo to jest część mnie. No to byłby absurd, bo, bo to nie było, byłaby szalona sytuacja, <laughs> każdy by się bił, o, wszyscy byśmy się bili, czy cokolwiek dziwnego robili. Już za daleko zagalopowałem się w swojej rozkminie. E, no, za daleko zdecydowanie. No jednak przede wszystkim polega to na tym, że będąc szczerym ze sobą, jest łatwiej zrozumieć, dlaczego się coś odczuwa. Dlaczego ja teraz jestem zły? Że na przykład ktoś się na mnie wydarł, był wobec mnie niegrzeczny. Bo może mam złość do siebie, że ja też bywam wo- wobec kogoś niegrzeczny? Dlaczego ja wobec kogoś bywam niegrzeczny? Co ja wtedy czuję? Czy czuję się dobrze, źle, jak bywam niegrzeczny wobec kogoś? Agresywny? Nawet nie, nie przemocowo, ale językowo nawet. No bo jeżeli nie bywam taki wobec ludzi, to ja w sumie jak ktoś tam czasami jest wobec mnie niegrzeczny, nie wiem, o na przykład miałem taką sytuację, że podjechałem na stację benzynową, zatankowałem swoją piękną, czarną maszynę, poszedłem zapłacić, no była tam kolejka, zapłaciłem, wyszedłem, oczywiście samochód stał przy dystrybutorze, no bo jakby i tak, po pierwsze to była mała stacja, nie dało się odjechać, a nie było, a może i dało, ale to nie ma znaczenia, bo i tak przecież do momentu, kiedy nie zapłacę, nie da się zatankować. Ja po zapłaceniu natychmiast wyszedłem z stacji, bo nienawidzę blokować ludziom yy, tego, no dystrybutorów, więc staram się robić to jak najmniej inwazyjnie, no ale była kolejka i wychodzę i jakiś facet, który stoi za mną, który właściwie no, żeby krzyczał, co tak długo, kurwa? Nie można tam kurwa szybciej? Do mnie tak. Ale nawet, tak, nawet w sumie nie zwróciłem na niego uwagi. Znaczy zwróciłem oczywiście, ale takie miałem, nawet mu nic nie odpowiedziałem, po prostu spokojnie wsiadłem i odjechałem, bo byłem też świadom tego, że Na co ja mam być zły na niego? Ja czy nie mam w sobie do niego złości? Krzyczy, ja nie, to nie moja wina, że była kolejka i tak nie mógłbym wcześniej zapłacić. Ja tam nie siedziałem sobie w toalecie piętnaście minut. Tylko on tak naprawdę miał jakiś problem z tym. On miał w sobie złość. Ja mu tą złością nie odpowiedziałem. Po prostu wsiadłem i odjechałem. Tak jakby nic złego nie powiedział. Nawet jakoś nie czułem się, lekko, lekko się czułem taki urażony, ale przez sekund, chwilę myślę, pff, no nie mam w sobie tej złości, bo ja raczej, no pewnie zdarza mi się być czasem wobec kogoś niegrzecznie się odezwać, ale to jest bardzo rzadko i raczej nigdy nikogo nie wyzywam od, od tych, od, em, od brzydkich słów. Nie chcę już tu przeklinać, bo już dzisiaj jedno padło, ch- chyba jedno, oby tylko jedno przekleństwo. No, także a, a, a są osoby, wiem i słyszę i, nie, i widuję, że ktoś by się dał w pyskówkę. To znaczy, że go to zabolało w jakiś sposób. Odpowiedział tym. Nienawidzi też w sobie tego, prawdopodobnie, że się tak czasami zachowuje wobec innych ludzi, bo wcale tego do nich nie czuje. A najgorzej, kiedy wobec bliskich, których kocha. Dzieci, żony, rodziny, cokolwiek, znajomych. Kochasz, a wybuchasz. Każdemu z nas może się to zdarzyć, ale trzeba być szczerym ze sobą, że to się w sobie ma i dlaczego. Zastanowić się nad tym. Tak będzie chyba najlepiej. Przynajmniej, no, może byłoby dobrze zastanowić się. Także zastanów się, czujesz, kiedy mówię. Właśnie nie wiem, co teraz mówię. Zastanów się nad tym, no i wypadłem z rytmu. Ale zastanów się nad tym, co odczuwasz, kiedy na przykład czujesz złość wobec kogoś. Podnosisz głos na kogoś. Kolejnym razem stań i pomyśl, dlaczego ja to robię? Albo wróć teraz do tej sytuacji. Dlaczego to zrobiłeś, zrobiłaś? Co tak naprawdę cię zabolało, że ta osoba zrobiła dla, wobec ciebie? Co to było? Bo może nienawidzisz tego w sobie. Tej cechy, którą masz, ona siedzi głęboko w tobie i czasami się uaktywnia?
I projektujesz to na drugą osobę. To jest jak przeglądanie się w lustrze w tej osobie. Widzę, że ona jest leniwa. Ja też bywam leniwy. Nienawidzę sobie, w sobie tego. A masz ty. Ale teraz byłem agresywny. <laughs> Czyli jednak mam też w sobie agresję. O, no, to dzisiaj na tyle. Jeżeli chcesz wesprzeć mój podcast, to zapraszam na patronite kropka pl ukośnik banał. Dziękuję każdemu, kto mnie wspiera tam. Można też zamówić moją książkę. Po prostu twórz, linki są w opisie. A jeżeli chcecie napisać do mnie na Instagramie, to pbialasiewicz. Jestem tam i czasami sobie odpisuję sugestie na odcinki. Trzymajcie się i trzymaj się. Każdy z osobna i każdy razem. Jedna wielka ten, taka kula, która się trzyma, jak ludzie, którzy się trzymają i taka kula się z nich zrobi i teraz się stacza. Trzymaj się, cześć.